W dzisiejszym programie.
Ogólnie cała historia zaczyna się w roku dwa tysiące dwudziestym, gdy ja osobiście nie przepadałem za tym projektem, jak...
A propos twórców, co sądzisz o Sagim, bo
ale wiadomo, spiny zawsze są.
witam cię w takim razie programie Escape Has. Może powiesz mi na początek, drogi Tomiku, jak się dzisiaj czujesz, jakie masz nastawienie co do samego programu?
A dzień dobry, dzień dobry. No, wszystko w porządku, mam nadzieję, że fajnie wszystko wyjdzie, będą fajne pytanka, także...
No to na samym początku, ile masz mniej więcej filmów na prywatnym, bo na swoim kanale masz tylko trzy czy tam cztery filmy. Ile, że tak powiem, jest tych filmów, co jakby nie chcesz niestety pokazywać?
To chyba są jakby są w sumie dwa takie filmy, jakby są to filmy po prostu, które są słabo zmontowane. Jedno to jest Q and A z okazji tysiąca subskrypcji, a drugie to jest po prostu film z wyzwań, ale po prostu nie satysfakcjonuje mnie wykonanie tego filmu, jak i montaż, więc po prostu ustawiłem ją.
No racja. To jest akurat, że tak powiem, dobrych z mojej twojej strony. Ja u siebie też mam chyba ponad sto, ponad sto filmów na prywatnym, więc to jest imo dobre podejście.
No.
Jak wyglądały twoje początki z montażem i kto ciebie uczył montować?
Ogólnie cała historia zaczyna się w roku dwa tysiące dwudziestym, gdy zobaczyłem live pewnej osoby na YouTubie. Był to taki mój kolega, znaczy wtedy jeszcze go nie znałem, ale potem się poznaliśmy. To był live ogólnie z Brawl Starsa jakiegoś. Pamiętam, że wbiłem do niego na live'a, potem po live'ie chciał nagrywać odcinki z widzami. No i tam nie wyszło mu, więc postanowiłem, że pomogę mu z tym jakoś razem, nagramy tylko w dwójkę filmik, bo to jakiś chowany z widzami był, oczywiście się tam nie inter-, nie integrowali. No i się dodaliśmy na Facebooku i zobaczyłem jego kanał. No i strasznie mnie zainteresowało to, jak on wykonuje te filmy, te miniaturki i to wszystko. Zainteresowałem się strasznie tym i w sumie zacząłem robić to samo co on, pomógł mi tam, da-, pomógł mi i tak dalej. A potem w bodajże, no w tym samym roku we wrześniu dostałem nowy laptop, na którym zacząłem, bo ogólnie zaczynałem z telefonu w aplikacji No, w aplikacji KineMaster, ale ogólnie historia zaczyna się w marcu, a już we wrześniu miałem laptop, na którym zacząłem montować w programach Adobe.
O, ja też tak zaczynałem.
To szło, potem miałem przerwę roczną i w tamtym roku, no ciut ponad rok temu, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku poznałem kuzyna Nolifa. Coś tam działo na YouTubie, więc pomyślałem, że pomogę mu może tworzyć kanał. No i pomógł mi nawiązać kontakt z montażystą Nolifa. Się mnie nauczył.
A jakby ci to montażysta trochę ci kilka tipów dał ci.
No tak, tak, jakby wiele rzeczy też psychicznie i tak dalej.
No.
No i jakoś w sumie przez to dalej zacząłem nagrywać. Przez pewną sytuację on przestał nagrywać, więc ja też przestałem tam bodajże montować, ale w sierpniu już ruszyłem z moim kanałem, na którym właśnie teraz nagrywam i dzięki temu mnie tutaj w ogóle słyszycie. No i w sumie jakoś tak ta historia się zaczęła, no i tak się w sumie nauczyłem montować.
No i w sumie fajne, fajnie, że tak powiem. Nie byłeś sam, tak jak ja, że samemu się uczyłem na początku, potem jak jakby weszło...
Znaczy nie, akurat sam że przerwę, ale wiadomo też większość rzeczy samemu się nauczyłem, tylko no właśnie, no montażysta, bo nawet mogę powiedzieć po imieniu, Tomek, yy, po prostu mnie nauczył.
Jeśli oglądasz, to pozdrawiamy serdecznie.
No, pew-, pewnie tam podeślę jak coś, no.
Ale no nauczył mnie wiele rzeczy, jak sobie radzić z tym wszystkim, ze stresem, jeśli chodzi o montaż i tak dalej. No i tam wiadomo, parę tipów mi dał. No ale tak to większość rzeczy, no samemu się po prostu nauczyłem.
Ja też głównie samemu, a żebym, a mój progres się sam zaczął, jak była anarchia, były modne te przemontowane filmy, to trochę mi Tiger pomógł, potem Danhis i potem ty mi tam dużo, dużo pomogłeś, trochę też ci zawdzięczam. Gdzie siebie widzisz za dziesięć lat, tymi umiejętnościami, co masz teraz, ale licząc się z tym, że mogą jakby być coraz lepsze, to gdzie siebie widzisz?
Kurde, ciężko mi strasznie powiedzieć, co ja będę akurat robić za dziesięć lat. Aktualnie mam, w sumie nie jest to prywatne, mam, no już tak pewnie to oglądacie, bo no już mam czternaście lat.
Z okazji odpowiedziałeś na pytanie od widza.
O, no to widzisz, no to mam czternaście lat, ledwo ukończone. Yy, no i co? Nie wiem, gdzie mogę się widzieć za dziesięć lat. Aktualnie, jak mówię,
Ja tak stricte YouTube'owo, jakbyś dalej rozwijał kanał i byś brnął w to dalej, to gdzie widzisz urosnąć kanał, do ilu, jakich liczb?
no właśnie a propos tego, wydaje mi się, że mam tyle czasu, żeby w takim wieku, jakim będę za dziesięć lat, mogę tyle rzeczy osiągnąć, mam tyle czasu, że kurde, nie mam pojęcia, co mogę w sumie osiągnąć za te dziesięć lat, ale wiadomo, jak najwięcej chcę osiągnąć.
No tak, przykład Dexy. Dexy też chyba ma gdzieś około piętnaście, czternaście, czy to jest to coś koło tego.
No piętnaście ma, piętnaście, szesnaście.
No piętnaście, a ile, a ile osiągnął, więc jakby to jest, wszystko jest możliwe, jeśli też masz pasję, angażujesz się, progresujesz, to wszystko jest możliwe.
No najważniejsze jest to, żeby ogólnie się nie poddawać. To dawaj.
Kto cię, kto cię denerwuje w internecie?
W internecie w sumie nie mam takiej osoby, która, za którą nie przepadam.
Jakbyś musiał wskazać taką osobę, do której nie darzysz sympatią, to kto by to był? Jaki twórca?
Kurde, muszę teraz pomyśleć. Ty, nie mam stary takiej osoby w sumie.
To chyba dobrze.
No nie, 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 nie mam, nie mam ogólnie takiej osoby. Wiadomo, każdego twórcę szanuję, niech robi to, co chce, życzę mu każdemu powodzenia. No i nie, nie, nie mam osoby, do której jakąś nienawiść czuję. W internecie wiadomo, ale na polskiej scenie YouTube'a ani zag- i zagranicznej nie.
O, no to dobrze, bo wiele można teraz słyszeć o odkopiowaniu z zagranicy naszych polskich twórców do zagranicznych.
Kurde, to jest normalne, no trend tworzy się z zagranicy i za granicą, a potem przychodzi to na Polskę i w Polsce ten trend powstaje.
No tak. No tak, tylko wiesz.
Wiadomo, nie zawsze, ale przeważnie.
Ja też jest pewien taki twórca, co robi komentarze. Nie wiem, czy mogę powiedzieć, że się lubi czepiać, że tak powiem, takich rzeczy, jeśli ktoś kopiuje.
Nie, no nie trzeba, nie trzeba mówić publicznie, no ale są, są takie osoby, które robią takie rzeczy.
Okay. Czy dostałeś kiedyś strajka na kanał? Jeśli tak, to za co?
Niestety może ci nie usatysfakcjonuje ta odpowiedź, ale nie, nigdy nie dostałem.
E, to dobrze akurat, bo to jest, tak powiem, ryzykowne. Jeśli masz jednego, dwa strajki, to się musi pilnować.
Obawiam się strasznie tego.
Jeden to tam pół biedy. Jak twoim zdaniem powinien wyglądać dobry film na YouTubie? Co powinien mieć? Jakie aspekty?
No to oczywiście może będzie to rada dla mniejszych twórców. Oczywiście sam jestem małym twórcą, ale no dla osób, które zaczynają z tym.
Na poziom umiejętności zasługujesz na o wiele więcej, to jest moje zdanie.
A dziękuję bardzo, dziękuję. Przede wszystkim, żeby film dobrze się rekomendował i tak dalej. Powinien mieć dobrą miniaturkę, to jest must have'em. No i oczywiście dobry tytuł, więc ja potrafię myśleć tyle nad tytułami i nad miniaturkami.
No to jest akurat bardzo ważna rzecz, bo jakby po miniaturce taki widz stwierdzi, czy Czy go obejrzysz, czy nie. To jest taka jakby wizytówka tego filmu.
No tak, na przykład jest przykład taki, że film może być zarąbiście zrobiony od środka, super montaż, ale co z tego, jak ma słabą miniaturkę i osoba po miniaturce nie ś- nie stwierdzi, czy ten film jest dobrze zrobiony.
No tak, jeśli masz już stałą publiczność, no to, że tak powiem, może sobie wrzucić bez miniaturki film i tak narobi fajne wyświetlenia.
Dokładnie. No i wiadomo, dobrze zmontowany film, który przyciągnie watch time widzów, co po prostu YouTube'owi da do zrozumienia, że, no, że ten film jest na...
No tak, YouTube stwierdzi, że ludzie go lubią i potem to idzie dalej. I co byś doradził osobie, która dopiero zaczyna z kanałem YouTube i nie ma zielonego pojęcia?
To dawaj kolejny.
Czy byś doradził by filmy wrzucać i się uczyć na błędach, czy najpierw wyuczyć się bardzo dobrze montować i dopiero wtedy jakby zacząć?
Przede wszystkim osoba, która zaczyna, nie powinna się nigdy poddawać, dążyć ciągle do celu. Jak sobie postawi cel, to niech go, niech dwa, trzy lata, cztery, niech próbuje go osiągnąć. Wiadomo, czasami może być to męczące, no ale najważniejsze jest, żeby się nie poddawać i no kurczę, no trzeba mieć wyrobione takie programy jak Adobe After Effects, Premiere Pro, bo to jest
No to można łatwo dostać.
strasznie, to jest ogromna podstawa, jeśli chodzi o, o to, aby filmy dobrze były wykonane.
No tak, dobra, no to tak myślę, że odpowiedź będzie fajna i spójna.
Wiadomo, można montować.
To jest jakby racja to, co mówisz, bo jakby za pierwszym razem nie ma sukcesu, nie ma sukcesu po drugim roku nagrywania, ale kiedy prędzej czy później on przyjdzie. Zależy też jak, jakie sobie cele postawisz.
No tak, dokładnie, dokładnie.
A propos właśnie celów, jakie jest twoje największe marzenie?
Kurczę, no na razie chciałbym osiągnąć dziesięć tysięcy subskrypcji, potem wiadomo sto tysięcy.
Powoli po drabinie do przodu.
No jak No, ale jak na razie nie wyobrażam sobie na razie większej liczby niż sto tysięcy, więc no to jest najbliższy, to jest cel, który najbardziej chciałbym osiągnąć i, był i byłbym strasznie z niego zadowolony, ponieważ taki przycisk, na przykład taki przycisk srebrny dla mnie strasznie miałby duże znaczenie i sentyment.
No tak, to jeśli przyjdzie ta pamiątka. No, też mam w sumie. A jak, a dlaczego właśnie chciałbyś dostać przycisk? Dla sentymentu, czy też bardziej dla pamiątki?
No to i to, miałbym do niego ogromny sentyment i no i <laughs> jakbym miał taki przycisk nad biurkiem, tak patrzył, to by jednak coś...
No, no to akurat... No tak, to by było. Nawet jakby ci w sumie kiedyś te zasięgi wpadł, spadły i byś nie wbił, byś mi robił po, nie wiem, do, po trzysta wyświetleń, jak teraz zrobię Husiek, a miałbyś ten przycisk, to znaczy, że kiedyś jakby ci wszystko szło dobrze, ale co, coś niestety posypało.
No, wiadomo. Oczywiście staram się robić z filmu na film dziesięć razy lepsze filmy.
No tak, jak każdy, kto chce coś osiągnąć. Masz dziewczynę.
Nie, nie, nie mam.
Okej. A, a chciałeś mieć kiedyś? Jakoś ostatnio?
Znaczy, nie planuję jakoś, ale wydaje mi się, że tak za dwa lata to będzie odpowiedni wiek.
No tak, bo teraz jakby nie ma co szukać. Czy YouTube mógłby być twoją pracą, że zamiast normalnie wstawać na szóstą, iść do pracy i potem o czternastej wracać, po prostu być jak powiedzmy normalny człowiek, czy byś mógł w stanie pracować na YouTubie?
No, wydaje mi się, że bez problemu. Jakby YouTube jest naprawdę, jakby YouTube jest dostępny dla każdego i dosłownie nawet w wieku trzynastu lat możesz już normalnie zarabiać pieniądze, to jest super.
No tak, jak, jak ktoś wie jak to zrobić, no to na pewno, to tak jest, takie rzeczy są możliwe.
I przykład jest Taki, że na przykład Piter, pewnie dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób go zna i kojarzy, co ogląda ten film.
O, dużo osób zna Pitera.
No tak, ale no on na przykład YouTube to jest jego praca, więc wydaje mi się, że
No tak, ale tak jakby ty wtedy nie chodzisz, tak powiem, nie podchodzisz w pewnym stopniu tego jak pas, jak do pasji, tylko jak do pracy. Nastawiasz, że tak powiem, jeszcze jest...
Znaczy nie, no wiadomo, no jak za- jak nagrywasz na YouTube, wiadomo, jak nagrywasz na YouTube'a, no to jest to twoja praca i pasja.
No w sensie, wiesz, nie możesz... No tak, wiesz, ale nie możesz zrobić tak, że a tam nie chce mi się filmu robić i, i przez pół roku nie dodaję w sumie nic, bo nie miałbyś jakby tego z tego dochodu, nie opłaciłbyś montażystów, grafików, mieszkania, nie wiem, jakiejś, nie wiem, licencji albo kredytu, jeśli jakiś masz, to nie możesz sobie na takie coś pozwolić niestety. A w pracy takiej zwykłej czasem, że tak powiem, możesz się pobimbać w czasie pracy.
No wiadomo, najlepiej jest mieć jakieś No wiadomo, najlepiej jest mieć jakieś tam wykształcenie, no.
No tak, lepiej już tak powiem mieć jakieś plecy, jakby ci coś, jakby ci coś nagle nie wyszło, dostałbyś bana, co najgorsze. Ile dostałeś tak zwanych deali?
Aktualnie no dostałem jednego z operą.
Możesz opowiedzieć w sumie, jak to wyglądało?
Znaczy no co, no pewnego dnia sobie y, wracam do domu, tam pamiętam zamontowałem ledy na biurko. No i tak jak zwykle patrzę sobie Matchmade'a, stronkę do współprac, no i zobaczyłem, że ominąłem deala. Dosłownie w dwadzieścia minut mi zniknął i no smutno mi było, bo to był oczywiście mój pierwszy deal. Jak na pierwszy deal to naprawdę spoko to były pieniądze i...
No tam nie mów ile to tam, że tak powiem.
No i no nie, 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 nie mówię, ale wiadomo, to nie pierwszy i nie ostatni raz.
No tak, jakby wszystko przyjdzie z czasem. Na pewno będzie jeszcze okazja.
Dobra, ej.
I co jest twoją motywacją głównie?
Ej, za dużo filtrów.
Czym się motywujesz?
Cześć, w sumie teoretycznie nie mam jakiejś takiej motywacji, ale no nic, no po prostu moją motywacją jest to, żeby dążyć do celu i jak sobie postawię jakiś cel, to chcę go osiągnąć, jak za, za wszelką cenę.
Jakimi twórcami się inspirujesz i dlaczego?
Yy, w sumie no tak na wielką skalę to jest po prostu tylko to Dexy, no i z jednego czynnika, no jak na jego wiek to naprawdę słynie on no duży, duż, dużym potencjałem, no ma, jest w takim wieku, zarabia takie pieniądze, takie liczby ma.
No, z dużo rzeczy. No to jest jakby co każdy w sumie chciałby, powiem, takie coś w życiu osiągnąć.
No dokładnie, dokładnie.
Nie, nie tylko dla korzyści majątkowych, tylko jakby ogólnie to jest jakby fajne mnie stworzyć coś takiego w młodym wieku.
Znaczy no nie chodzi tylko o majątek, bo on ma tyle lat, że wystarczą.
No pieniądze same przyjdą. To jest jakby Steve kiedyś powiedział, że ważne, żeby mieć duży kanał, dobre filmy, tak powiem, a pieniądze to same przyjdą i współpraca.
No tak, to jest, to, to prawda.
To jest tylko jakby dodatek, jakby odpad tego, że przy okazji se tam za trochę.
No tak.
Jaki jest sekret, aby mieć dobre zasięgi? Bo tam ci dwa filmy fajnie wybiły, jeden sto tysięcy, drugi czterdzieści tysięcy.
W sumie dobrze, że wspomniałeś o tych dwóch filmach, bo zapaliła mi się taka lampka w głowie. No przede wszystkim, nagrywaj to, co jest w trendzie. No tak jak teraz była anarchia w trendzie i wydaje mi się, że na aktualny moment jest, no to po prostu iść za trendem.
No dużo osób się na tym...
Za trendem to jest praktycznie droga do sukcesu. Ja na przykład osiągnąłem mój wymarzony cel za dzieciaka, nigdy bym nie pomyślał, że to osiągnę, czyli sto tysięcy wyświetleń nad film, czyli sto tysięcy wyświetleń pod filmem. No i to tyle w sumie, no róbcie jak najlepsze filmy, te wskazówki wcześniejsze, co dawałem i, i tyle.
No tak. No ciekawostką jest to, że ja właśnie anarchia mi pomogła wyjść ze stu subskrypcji do tych stu, dwustu, pięciuset subskrypcji, do między tych progi.
No bo, no bo o to chodzi, anarchia była w trendzie.
Ta anarchia mi trochę pomogła w tym. No to teraz może tak trochę, że tak powiem, pojedziemy ostro. Co sądzisz o plemie S M P? Szczera odpowiedź. Co sądzisz o tym serwerze? Czy to jest bardziej kopia? Jacy tam są gracze? I też możesz powiedzieć, dlaczego odszedłeś i co sądzisz o Titansie jako głównym jakby przedstawicielu?
No, w samym projekcie Plemię S M P, no nie był to niewypał, nie mogę na pewno tego powiedzieć, był to no w porządku projekt jak każdy inny, pomógł tam w większości, pomógł tam wiadomo twórcom, ale ja osobiście nie przepadałem za tym projektem. Jak na początku bardzo chciałem na tym grać, to jak zobaczyłem, jak to jest od środka, po prostu największym czynnikiem po prostu było to, że ja z tymi ludźmi się praktycznie nie znałem.
Ale nie kojarzyłeś prawie wcale, prawie wcale nikogo?
Znaczy, na początku jak chciałem się tam dostać, nie znałem dziewięćdziesiąt procent osób stamtąd, potem jakoś tam zobaczyłem na YouTubie. Ja po prostu nie czułem tego vibe'u wspólnego z nimi. Wydaje mi się, że jakby był na takiej anarchii, to już bym tam super vibe załapał.
Co do samej anarchii, to też są odpowiednie pytania związane z anarchią.
I jeszcze było pytanie tam chyba czemu odszedłem, no to byłem tam jedynie w sumie z Tigeredem, no i z nim się jedynie trzymałem i postanowiliśmy, że jeśli on odejdzie, jeśli ktoś odejdzie z nas, to no to obaj odchodzimy po prostu z tego projektu i, i tyle.
No, słyszałem. A Tytons, to nie sądzi, czy dobrze to prowadził? Bo słyszałem z pewnych źródeł, że bardzo stawiali na przemontowane filmy, na filmy ośmiominutowe, żeby sobie jakieś reklamy włączyć. I co sądzisz właśnie o tych, o tym jakby podejściu Titansa do całej sprawy?
Znaczy sam Titans wydaje mi się, że mocno się przykłada do tego projektu, nie można mu tego odmówić.
No, było to widać, że chciał, żeby wszystko było dopięte na ostatni guzik.
Nie mo- No tak, ale no jak tam byłem, to pamiętam, że tam wymagali właśnie tych ośmiominutowych filmów. Tam pamiętam, żeby w ogóle jakikolwiek film rzucić, trzeba było dać komuś do oceny taki film, gdy...
A to ciekawe, ciekawe to, co mówisz, bo chyba nikt, że tak powiem, nie odkopał tego na YouTube'a. Nikt o tym nigdy nie mówił. Więc to jest jakby bardzo ciekawe. Możesz kontynuuj dalej. Tu się widzowie mogą dowiedzieć, o ile nam Titans potem, że tak powiem, łba nie urwie, że takie coś jakby odkopujemy.
Znaczy nie było to wiadomo jakieś, z-, no normalne to było, no jednak chcieli.
No tak.
Chcieli, żeby te filmy były też jednak dobre z ich serwera. Też nie rozumiałem w ogóle sensu osoby z rangą Kontentowicz, bo byli tam takie osoby jak Kontentowicz, jakby...
Nie słyszałem, coś mi Fawo mówi kiedyś.
Kontentowicz to jest osoba, która po prostu... n-, Kontentowicz to jest twórca, on robi content, nie jak, jakaś osoba losowa, tam znajomy, tylko no normalny twórca, no. No i w sumie to, to tyle.
Tego, co mi mówił Fawo z Dumajem, to on działał kontentowiec, że jakby coś się stało, to jakby jest tylko jakby na daną scenkę, a potem jakby od razu wylatuje. Przy pierwszej lepszej okazji. To tak niby działało.
Nie wiem, nie mam pojęcia, ja tam na tym serwerze grałem chyba trzy tygodnie max, jakby byłem. No i po prostu odszedłem, no nie czułem wspólnego vibe'u, to był przede wszystkim jakby, nie? Większości osób jakoś bardzo nie znałem, wiadomo, kojarzyłem, znałem niektórych, no i po prostu to był największy czynnik, że odszedłem.
Więc oczywiście, jeśli Tytons chciałbyś powiedzieć swoją perspektywę, jak to z twojej strony wyglądało co do Tomika, to drzwi do Escape Hastu są dla ciebie otwarte. A była też inne S M P, Co się narodziło po anarchii, mowa o Drop S M P. Co o nim sądzisz? Czy grałbyś, nie grałbyś? Co sądzisz o twórcach, którzy tam grali?
Szczerze, pamiętam jak zaczynałem w ogóle swoją karierę na YouTubie, to było wakacje. Połowa wakacji to bardzo chciałem dostać się na Anarchię albo Dropa.
Mm, każdy w sumie chciał, bo to jakby było coś nowego, coś a la kwadratowa.
Totalnie, totalnie nie rozumiałem jakby, jakby nie wiedziałem, że jakaś tam spina pomiędzy nimi była, że tak powstały se-, te serwery i tak dalej, ale no jakoś potem zaprzyjaźniłem się z osobami po prostu z samej Anarchii S M P i wydaje mi się, że nawet jakbym dostał takie, nawet jakbym dostał takowe zaproszenie od Dropa, a od Anarchii by na przykład mnie nie chcieli, to i tak bym nie dołączył, bo po prostu trzymałem się z ludźmi z Anarchii i po prostu na tym przestałem.
No racja, też byś, że tak powiem, był dla nich tak trochę stracił pewnie w ich oczach. Gdybym ja dostał takie...
No i nie będę jakby swoich jakby zostawiać, plus ja większość osób z Dropa nie znałem prywatnie.
No ja też tam prawie nikogo nie znam. Kogo tam znałem, to Pikcza. A co do Pikcza, to że tak powiem, nie chcę się, nie chcę, że tak powiem, wyciągać jeszcze Pikcza, bo, że tak powiem, różne rzeczy o nim, o nim krążyły, ale to, że tak powiem, historia na zupełnie inny podcast. A też jakbym miał wybrać między Anarchią a Dropem, wybrałbym Anarchię, bo tam też, tak jak mówiłeś, znam wię-, wię-, więcej osób, więcej osób nie zna i, i no trochę by, że tak powiem, by to było chamskie iść na drugi, na drugą
Pokazałem mu mój film z YouTube'a, spodobał mu się, potem zmontowałem mu film, który finalnie wrzucił na kanał. No i tak w sumie zaczęło się, zacząłem mu montować filmy i tak dalej. Aktualny stan, wydaje mi się, że możemy się już nazwać takimi przyjaciółmi.
Raz z nim też w sumie film nagraliśmy, też szuka kogoś, to też przyjacielem go bym nie mogę nazwać, ale będzie takim ziomkiem do pogadania, wyjścia gdzieś.
Wiadomo, przyjaciel to jest osoba taka bliska, ale wydaje mi się, że kumpel to tak na spokojnie. Cze-, często możemy, wi-, wiadomo, pogadać coś. Nie tylko chodzi o współpracę samą, bo kro-, jakby, jakby prowadzenie przyjaźni kogoś tylko przez to, że współpracujesz z kimś, jest też głupie takie strasznie.
Mm, no to nie masz, tak powiem, nie bądźmy jak Fagata. A propos twórców, co sądzisz o Sagim? Bo śmieszny, że tak powiem, dowiedzieliśmy się z dramy między nim a Śmiesznym, że Sagi tam się trochę niefajnie czasem zachowuje, a też jakby na filmach tak jakby nie pokazuje. Jakby co o nim sądzisz?
Osobiście nie mam nic do Sagiego. Wiadomo, nie każdy jest aniołkiem, nie każdy się najlepiej zachowuje.
No tak, każdy ma pewnie, każdy ma swoje za, swoje za, za uszami w jakimś tam stopniu.
No, ale no, no to jest normalne, ja też mam takie rzeczy i tak dalej. Wiadomo, każdy na YouTubie stara się wyjść jak najlepiej i ja, i każdy, i każdy inny twórca, aby zaimponować innym.
No tak.
Wiadomo, kreujesz na sobie wizerunek, nie na kimś, więc musisz jak najlepiej wypaść. No ale osobiście nie mam nic do Sagiego, lubię go, czasami tam, wiadomo, pogadamy.
Mhm.
I w sumie to tyle.
No. Ja mam do niego takie odczucie, też się kiedyś na live wypowiadałem. Ja mam do ciebie Sagi podejście takie, jeśli oglądasz film, jakby ja jestem co do ciebie ziom neutralny, jakby nie chcę cię wyzywać, ani też nie chcę, że tak powiem, w sensie aż tak się podlizywać, jeśli można to tak nazwać. Po prostu jestem neutralny, coś kiedyś będziesz potrzebować, to się śmiało do mnie możesz odezwać. Że to jest zdrowe podejście. Jak wygląda twoja współpraca z Piterem? Jak to wygląda? Od takiej strony, powiedzmy, kuchni.
No w sumie zaczęło się to od tego, że w styczniu tam chciałem mu pomóc z shortami, wiadomo, zgodził się, coś tam mnie kojarzył już od tego Kapiego i tak dalej.
No, bo to też jak ktoś cię poleca dalej, kogoś robisz, to potem tylko jakby cię przerzucają, jak przerzucają cię jak jakby mięsem. W sensie wiesz, o co mi chodzi.
No, no ale... Znaczy no tak, wiadomka, ale no co, potem filmy mu zacząłem montować na drugi kanał, ciąć na główny. No i w sumie jakoś tak to wyszło, po prostu mu pomagam w filmach, normalnie tam czasami ze sobą popiszemy, jak coś mam jakąś sprawę czy coś, odpiszę. No i w sumie to tyle, no tam w filmach mu jedynie pomagam, montuję czasami.
Mhm. A była między wami jakaś taka, między taka lekka spina, albo coś, że na przykład Piter chciał mieć na przykład muzykę Baby Shark, a ty, że tak powiem, dodałeś jakby inną, taka, w sensie spina o montaż, o to mi chodzi.
Nie, <laughs> akurat to takie rzeczy to, to nie, no bo wiadomo, ja mu wysłałem plik, że on sam może wszystko sobie podmieniać, to nigdy. Ale wiadomo, spiny zawsze są, szczególnie montażysta, no szczególnie montażysta z twórcą, o terminy, no.
A o co?
Ja też jestem osobą, która, no że tak powiem, strasznie się spóźnia z terminami, bardzo często.
Mhm.
Może nie, że strasznie, ale często.
No, jeden, dwa dni to tam.
Czasami, znaczy, może czasami się mocniej spóźniałem, ale naprawdę wydaje mi się, że to jest normalne, jeśli chodzi o montażystę i twórcę i każdy montażysta ze swoim twórcą miał chociaż jedną spinę i kto nie miał, niech pierwszy rzuci kamieniem, tak jest moje zdanie. No i jest normalne to po prostu, no.
A jaka była akcja Petera, na przykład, że on chciał film na jutro, a ty mu go na przykład wysłałeś dopiero na przykład po weekendzie. Dajmy, Peter ci wysyła w środę film, chce go mieć na, na, na przykład na sobotę, a ty mu wysłałeś na przykład w środę albo w poniedziałek. Jaka była jego reakcja? Czy on cię, wy-, nie wiem, czy on cię wyzywał, dał ci opieprz, czy jak to wyglądało?
Nie, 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 no akurat o wyzywanie to nie, nigdy się nie zwyzywaliśmy i nie ma sensu moim zdaniem.
Wiesz, po prostu się tak odpali, wiesz, o co mi chodzi.
Wiadomo, Pit, wiadomo, Piotrek jest zawsze wyrozumiały, nigdy jakoś nie miał bardzo, nigdy wiadomo nie miał jakoś bardzo do tego problemu. Wiadomo, były niektóre już momenty, gdy już to stało się takie, jak to nazwać, nie nałogowe, tylko takie...
No. E, takie udawane.
Czekaj, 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 czekaj. Gdy stało to już się takie regularne, no ale no nie było to jakaś taka ogromna spina, czasami wiadomo.
A o co poszło? O termin.
Znaczy no to najczęściej o termin, nigdy nie było jakoś, że coś źle zmontowałem, każdy film jak już montuję to do końca i dobrze, nigdy coś nie zrobię słabo, a żeby zrobić na czas, wolę już się spóźnić, to wiadomo mu piszę.
Mhm.
No i w sumie to tyle, no najczęściej się po prostu o terminy. Z Piterem jakoś nie miałem dużej spiny.
A stawka? Jak to wygląda, że tak powiem, prawnie? Jak się tam rozliczacie? Macie jakąś umowę albo jak to wygląda? To też jest bardzo ciekawy aspekt, jak już jesteśmy w tym temacie.
No nie, nie, nie. Wiadomo nie, no co, biorę jedynie za godzinę montażu i w sumie, no mogę, no mogę, jestem montażystą, no to dwadzieścia pięć złotych za godzinę biorę.
A ile? Jeśli możesz powiedzieć.
No tak netto.
A no to myślę, że to jest całkiem, to jest jakby najniższa krajowa tyle gdzieś wynosi.
No tam chyba osiemnaście to była najniższa krajowa, chwilę.
E, dwadzieścia pięć złotych. dwadzieścia pięć złotych jest najniższa, bo tyle, tak plus minus tyle, że tak powiem, mi proponowali, że tak powiem, w różnych ofertach pracy, powiem tak prywatnie.
No, najniższa krajowa za godzinę to jest dwadzieścia dwa osiemdziesiąt i to chyba jest brutto.
Mm,
Czyli jak na netto dwadzieścia pięć złotych to jest chyba w porządku. Jak na mnie.
Jakby na przykład, ale jakby na przykład um, chciałbyś na przykład podwyżkę, czy na przykład powiesz mu, słuchaj Piter, mordo, czy jakby chciałbym na przykład nie dwadzieścia pięć, tylko trzydzieści, bo na przykład przy tym filmie siedziałem bardzo dużo, czy mógłbyś mi dać troszeczkę więcej? Czy byłaby, że tak powiem, taka opcja, jakbyś jeszcze mi miniaturkę w gratisie dorzucił?
Znaczy nie mam szczerze pojęcia, ale aktualnie wcześniej brałem dwadzieścia złotych za godzinę i to właśnie on mi po prostu powiedział, żeby, że w sumie chce, żeby tam łatwiej mi się tam dorabiało i dał mi dwadzieścia pięć złotych.
Taka ala podwyżka.
Więc to w sumie ja nie będę naciskać na takie rzeczy i, i tyle. Mi, mi to wystarcza.
No to jest, to jest fajne podejście, jak, jak ci będzie chciał dać podwyżkę, to na pewno to, to na pewno to zrobi chętnie, tak, bo wtedy będziesz robić tylko, że tak powiem, dla kasy, że nie, żeby mu po prostu pomóc i jakoś się przyczynić.
No jak
Tak, kasa jest ważna, ale, że tak powiem, trzeba jakby mieć do tego, podejść do tego z głową. Ostatnie pytanie. Czy dostałeś kiedyś propozycję zagrania na pierwszym lub drugim sezonie Anarchii? Czy jeśli siedzisz w środowisku Sagiego, Pita i Dexiego, czy proponowali ci albo tak zagadywali, żeby ci tam gdzieś wkręcić?
szczerze nie. Teraz słyszałem, niby ma jakiś trzeci sezon powstać.
Ale słyszałem też pewnego źródła, nie, nie chcę mówić, co to za twórca, to ci po, mi tak powiedział, tylko to jest po, po podcaście ci powiem, że, że, że oni niby tylko tak gadali, bo się ludzie pytali.
Nie. Jasne. O, nie wiem, nie wiem.
Niby tylko tak gadali.
Nie wiem nic na ten temat. Wiadomo, może coś tam rozmawiali prywatnie, nic ze mną o tym nie rozmawiali. Ja po prostu jakby pomagam im w różnych rzeczach, Sagiemu pomagam i tak dalej. I w sumie to tyle, no. Nie dostałem żadnej propozycji i jak na aktualny moment, nig-, jak na aktualny moment w ogóle bym jej nie dostał, ani żaden twórca, ponieważ aktualne projekty nie są już tak samo prowadzone jak kiedyś, więc no.
Hmm. No tak, pierwszy sezon, na pierwszym sezonie było widać, że to fajnie, każdy się angażował, każdemu się podobało, podobało się twórcom, podobało się ludziom, powstały wszystkie fanpage o tej całej anarchii. Widać, że każdy się mocno w to angażował, ob obie strony stołu. A drugi sezon, co sądzisz? Dlaczego twoim zdaniem nie wypalił?
No, po-, moim zdaniem nie wypalił, dlatego że po prostu mało filmów powstało po prostu.
Mantis właśnie dwa, dwa fajne filmy wrzucił.
No tak, ale to jest niewystarczające jakby. Plus samo zainteresowanie spadło.
Sam Mantis nie przywróci trendu anarchii do filmu, w sensie na YouTubie.
No jak na aktualny moment Anarchia już nie funkcjonuje tak samo jak rok temu.
Mm. To jest jakby, jakbyś miał na przykład bu dwie bułki, bułkę z dzisiaj, bułkę wczoraj, jakby bułka z dzisiaj fajnie smakowała, fajna, chrupiąca, ciepła, a ta z wczoraj jest fajna, jest smaczna, ale nie smakuje tak samo jak wcześniej. To, to było te wszystkie pytanka, że tak powiem, jak ci się podobało?
No, Fajnie, fajnie. Dziękuję oczywiście, że mnie zaprosiłeś do tego programu i że to ja byłem pierwszą osobą, która uczestniczyła w tym programie. Życzę ci oczywiście jak największych sukcesów, żeby ci się powodziło w tych wszystkich podcastach.
Ja też jakby dziękuję. Też chciałbym zaprosić każdego, jeśli ogląda mnie jakaś osoba lub twórca, co sama chciałaby wziąć udział w tym programie, to może się do mnie śmiało odezwać na Discordzie, albo też właśnie na Instagramie, albo na maila i coś na pewno poradzimy. No to dziękujemy każdemu, że tak powiem, za oglądanie do końca. Mamy nadzieję, że podcast się podobał i był bardzo ciekawy, dowiedzieliście się kilku fajnych rzeczy i zapraszam na kolejne, na kolejne inne podcasty, które pewnie są już na kanale. I też zapraszam wszystkich na kanał Tomika, macie go w opisie, na, w sensie w komentarzu, pewnie przypiąłem pewnie twój komentarz.
Dziękuję, dziękuję.
No i na razie.
Jasne.